Cześć. Elementy hipertrofii, część czwarta. Podsumowanie poprzednich informacji znajdziesz w poprzednim filmie, więc polecam tam zajrzeć, a dziś odpowiemy sobie na kluczowe pytanie. Jakie jest najlepsze ćwiczenie na klateczkę, mordo? Możemy porównywać ćwiczenia na podstawie E M G, analizy elektromagnetycznej, ilości zaangażowanych partii mięśniowych, włókien mięśniowych, zakresu ruchu, ale skupmy się na najważniejszym – możliwości obciążania i dopasowaniu do Twojej anatomii. Zamiast analizować każde ćwiczenie oddzielnie, omówimy najistotniejsze elementy w ćwiczeniach, które mają służyć hipertrofii, bo finalnie interesuje nas, wszyscy razem, osiągnięcie napięcia mechanicznego. Czyli ćwiczenie, które ma służyć hipertrofii, ma zaangażować jak najbardziej dany mięsień, który nas interesuje tak, by to on był głównym motorem w danym ruchu. Jednocześnie ważne będzie stabilne środowisko, które po prostu pomaga nam wygenerować więcej potencjału siłowego. Pierwszy punkt jest łopatologiczny. Jeśli chcesz trenować triceps, wyprosty nóg na maszynie mogą być średnim wyborem i to wydaje się dość logiczne. Ale gdy porównujemy na przykład wyciskanie na klatkę wąskim chwytem i wyprosty na triceps na linkach, sprawy mogą się trochę skomplikować. Oba ćwiczenia angażują triceps, ale które jest lepsze? Z jednej strony, w tym drugim, mamy kompletną izolację tricepsa i wiemy, że on jest głównym motorem ruchu i możemy go obciążyć. Znowu tak samo możemy obciążyć z jeszcze większym, e, z większą ilością kilogramów w wyciskaniu leżąc. Jednak proporcja tego, jak bardzo pracuje triceps, a ile pracy przejmuje klatka, będzie zależało od naszej indywidualnej anatomii, bo w zależności od długości rąk, techniki wyciskania może się to zmienić. Jednak mimo to, że klatka tam pracuje, wciąż triceps musi pokonać bardzo dużo obciążenia i użyjemy ich więcej niż w pracy na linkach w izolacji. Dlatego pierwszy wniosek, jaki nam się tutaj wysuwa, to to, że najskuteczniejsze będzie używanie ćwiczeń wielostawowych i izolowanych. Łatwo wtedy korzystać z dużego spektrum intensywności i powtórzeń. Dodatkowo postępy w ćwiczeniach wielostawowych, postępy siłowe będą wspomagać Twoje ćwiczenia izolowane. Drugi punkt, stabilne środowisko wykonywania ćwiczenia, również wydaje mi się logiczny. Jednak zagmatwały go lata mody na trening funkcjonalny, no bo przecież jeśli coś się buja, jest udziwnione, to jest lepsze, nie? I okej, niestabilne środowisko czy tego typu ćwiczenia mogą być urozmaiceniem treningu i mogą mieć swoje miejsce. Jednak mówimy tutaj o hipertrofii i o tym, jak przeciążamy daną partię mięśniową. Stabilne środowisko sprawia, że możemy wygenerować więcej siły, czyli użyć więcej ciężaru i wykonać Pracę, tworząc więcej napięcia mechanicznego. Okay? Wszystko to zawsze wraca do tego jednego punktu. Te niestabilne środowiska, dziwne ćwiczenia, tego typu rzeczy, często, szczególnie jeśli narracja gdzieś tam zbiega się, że przy tym, że maszyny są złe, bo nasi przodkowie nie mieli do nich dostępu. Cóż, nasi przodkowie też nie mieli dostępu do dmuchanych piłek i rollerów. Zahaczmy o jedną rzecz, której często mówię podopiecznym, gdy schodzimy na ten temat. Z czasem musimy w jakiś sposób utrudniać nasze ćwiczenia, czyli musi dojść do progresywnego przeciążenia. Jednak sposób, w jaki to zrobimy, ma znaczenie. Najsłynniejszym i najgłupszym przykładem dziwnych e, sposobów utrudniania jest chyba stanie na półpiłce i uginanie hantli na biceps. No ale przecież angażuje brzuch, mordo, nie? No tak. I co z tego? To jest właśnie przykład takiego nieporozumienia. No przecież jest trudniej, ale co znaczy trudniej? W jakim kontekście chcemy, żeby było trudniej? Spójrzmy teraz na dwa przykłady wyciskania nad głowę. By utrudnić wyciskanie nad głowę, mogę zabrać sobie oparcie. Mogę też podnieść nogi. Będzie o wiele trudniej, prawda? Ale czy jest trudniej w miejscu, które nas interesuje? Trudniej jest podnieść ciężar, ale czy partia, która nas interesuje, zaangażowana jest bardziej? Spójrzmy jeszcze na ten film. Czy widzisz, na jakiej podstawie tutaj zmienia się trudność ćwiczenia? Tak, wiem, szok. Zmienia się tylko ciężar przy zachowaniu stabilnego środowiska. Na przykład dlatego maszyny są świetnym wyborem, jeśli chodzi o trening hipertrofii, bo zapewniają nam to środowisko i pozwalają skupić się tylko na wykonywaniu ciężkich ruchów. Na marginesie, w kontekście, w kontekście adaptacji nerwowo-mięśniowych ćwiczenia wielostawowe będą lepszym wyborem. Angażują więcej partii mięśniowych i budują lepszą koordynację. Jednak, jak już mówiliśmy, obie te rzeczy mogą być wykorzystywane w treningu jednocześnie, a o wymogach stabilizacji pogadamy sobie za chwilę. Stabilne środowisko pozwala nam wygenerować więcej siły, użyć większego ciężaru czy wykonać więcej powtórzeń. Czy zatem znaczy to, że ćwiczenia wielostawowe wymagające sporo stabilności są gorsze? Absolutnie nie. Jednak to nie jest takie zero-jedynkowe rozumienie i jest tam pewien kontekst i niuans, który musimy zrozumieć. Stabilność, której wymaga przysiad lub martwy ciąg czy R D L, jest wbudowany w naturę tego ćwiczenia. I okej, tutaj musimy ją generować, musimy ją wzmacniać tak jak wzmacniamy całe ćwiczenie i te dzie- rzeczy dzieją się równolegle, gdy wykonujemy to ćwiczenie. I to jest ten aspekt, który jest jak najbardziej okej, ale sztuczne utrudnianie stabilności poprzez stanie na jakichś piłkach, dziwnych podłożach, czy używanie rzeczy, które nam się w rękach bujają, bo mamy jakieś takie dziwne sztangi na przykład, Jest po prostu w tym kontekście nieproduktywne. W przypadku innych zadań, innych sportów mogą mieć swoje zastosowanie, ale pamiętajcie, że teraz mówimy po prostu o hipertrofii i treningu siłowym. Wróćmy do różnic anatomicznych. Przysiad może być świetnym ćwiczeniem na rozbudowę nóg dla osób zbudowanych do przysiadu. Dla długonogich, osób, które mają długie kończyny, może być to po prostu średni wybór, dlatego że przez ich anatomię przysiad będzie wyglądał nieco inaczej. Najprawdopodobniej będą musieli się bardziej pochylić, zejść mocniej do tyłu biodrem, więc pracę przejmie pośladek, lędźwia czy całe plecy. I czwórka pracuje, ale nie tak mocno, jakby mogła. Więc to nie znaczy, że nie powinni wykonywać oni przysiadów, ale jeśli celem jest zaatakowanie mięśnia czworogłowego jak najbardziej się da, to możliwe, że będą trochę lepsze wybory, chociażby leg press czy hack squat. Ćwiczenia, które pozwolą przeciążyć tą czwórkę tak mocno jak się da i wykluczyć te elementy, które przejmują większość pracy lub ograniczają ilość wykonanej pracy w zwykłym przysiadzie. Dalej, jeśli wykonujesz przysiady, to co tak naprawdę jest czynnikiem ograniczającym Twoją serię? Góra pleców zaczyna już się pochylać, lędźwia zaczynają piec. Czy to naprawdę nogi i czwórki szczególnie to jest to, co się poddało w wykonywaniu, w trakcie wykonywania serii, czy coś innego sprawia, że musisz przestać? Jeśli są to plecy czy lędźwia, no to najprawdopodobniej nogi nie wykonały tyle pracy, ile potencjalnie mogły. I możesz taką serię ocenić na przykład w skali R P wysoko, bo owszem, była ciężka, ale nie dla wszystkich partii podobnie. I to nie znaczy, że przysiady są od razu złe, powtarzam. Tylko możemy robić wciąż te przysiady w treningu, ale pasowałoby uzupełnić go o właśnie ćwiczenia, tak jak w przypadku osób długonogich, które pozwolą pracować wokół tych ograniczeń, więc jednocześnie wzmacniamy przysiad i izolacjami atakujemy tą partię, którą chcemy robić jako priorytetową. Ćwiczenia wielostawowe są wystarczającym wymogiem dla stabilności. Dorzuć do tego trochę ćwiczeń na brzuch i naprawdę, jeśli potrzebujesz wciąż jakiegoś niestabilnego podłoża, kup sobie łóżko wodne. Pełny zakres ruchu w większości ćwiczeń będzie najbardziej korzystny, ale nie zawsze konieczny i nie zawsze trzeba go ekstremalnie podkreślać. W ćwiczeniach takich jak rozpiętki czy incline bicep curl możemy go wypracować i stopniowo obciążać, ale sugerowałbym nie wskakiwać ostro-, od razu do ekstremalnego zakresu z dużym obciążeniem, żeby nie przeciążać stawów, jeśli nie jesteśmy jeszcze na to gotowi. Trzeba też wspomnieć o panującej ostatnio modzie na pełny, ekstremalny zakres ruchu i modę na bardzo duże rozciągnięcie. I to nie jest tak, że ono jest gorsze, ale wcale nie musi być jakoś diametralnie lepsze.
Nie mówię to, żeby z takich opcji nie korzystać, sam z nich korzystam, na przykład wspomniany już incline bicep curl, ale wykonuję je dlatego nie z powodu jeszcze większych efektów hipertroficznych, ale po prostu, żeby przemycić dodatkowy stretching podczas treningu, którego normalnie i tak bym nie zrobił. Więc możemy korzystać z standardowych zakresów ruchu, lekko skróconych i tych ekstremalnych. Nie ma z tym problemu, natomiast nie szukałbym w nich magii. Możemy manipulować zakresem ruchu i rozciągnięciem i w ten sposób urozmaicać trening. Natomiast w żadnej z tych wersji, jak mówiłem, nie doszukiwałbym się magii. Dopóki będzie to wykonane ciężko, solidnie, blisko upadku, najprawdopodobniej będzie produktywne. Ale jeśli na przykład trenuję ten incline bicep curl z dużym rozciągnięciem i napotykam stagnację, ciężko już jest dodać kilogramów, to może być właśnie dobrą alternatywą przejście na bardziej pionowe ustawienie tułowia, na troszkę krótszą pozycję, ale która pozwoli mi wykorzystać więcej ciężaru. No i na koniec, nie, nie ma ćwiczeń na masę i rzeźbę. To, czy się wyrzeźbisz, zależy tylko od tego, czy jesteś w deficycie kalorycznym. Trening równie dobrze może zostać taki sam, a jedynym parametrem albo głównym parametrem, który powinieneś dostosować w trakcie deficytu kalorycznego, to po prostu objętość. Dzięki, że dotrwałeś do końca. Mam nadzieję, że ta seria filmów pomogła usprawnić Twój trening, a jeśli widzisz jakieś błędy czy problemy merytoryczne, chętnie o nich usłyszę i wprowadzę korekty. Zawsze mogę gdzieś zrobić pomyłkę, ale staram się przekazać możliwie najbardziej rzetelne informacje. Będę wdzięczny za lajki, za suby, a jeśli uważasz ten materiał za wartościowy, to go udostępnij. A tymczasem do następnego filmu. Cześć!